Juhu, witajcie, jestem Igor i witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. W dzisiejszym odcinku powbijamy sobie pucharki na, uwaga, samie. Tak, bo chciałem zrobić taki odcinek, żeby powbijać sobie właśnie pucharki na samie. Oczywiście na pojedynek gra solo. Na solówce sobie powbijać sam pucharki na nim. Wbić sobie też punkty niektóre. Mm, wiecie, do karnetu. Tutaj tu Nitę podjeżdżamy. Ale łatwo, Nita. Powinnaś poćwiczyć. Ale tu jest Penny, nie! Nie, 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 nie! Pyk! Nie trafiam, nie trafiam. Dobra, spierniczam stąd. Dobra, biorę, biorę, biorę moje łapki. Jakbym teraz... Pyk! I cię dobił, dobrze. Ja nie wiem czemu, kiedy oni dostaną tym ultem, to się nie ruszają. Czy ten ult tak działa, czy coś? Czy coś po prostu... Mi się wtedy laptop psuje, albo ko... Albo cokolwiek na czym grają. O, na przykład ten się już rusza, widzicie? A dostał z tego. No. Więc to trochę dziwne. Oczywiście tak, wiem, że poziom jest ogólnie trudno wbić karnetu. Bo to do najprostszych rzeczy, no wiadomo, że nie należy. O, dzięki, że stoisz. O, ho, ho, ale mi przykro. O kurde, nie pykło. Masz. Nie pykło. Dobra, kończę cię. Kurde. A masz. No, dziękuję. Jedna rundka, dwie minuty. Chyba moja najdłuższa gierka samym. Oczywiście, że klikamy zagraj ponownie. Za tysiąc punktów jakby takie były ciągle misje i do, do tego z tym samym, to przyznaję, że wbiłbym szybko ten karnet. A skoro takich misji nie ma, no to yy, wiemy wszyscy dokładnie jak to idzie. Wolno po prostu idzie wbijanie tego. Tutaj najwyraźniej są darmowe power cubesy, bo dużo osób się zebrało. Albo darmowe gemy, no. Jakby były darmowe gemy gdzieś tak, wiesz, nie bejtem. To by było fajowsko. Leżysz, Rosa. Ale widzicie, ja nim gram po prostu, no... Bravissimo, leżysz. Nie, Rico! Nie mogę zdychnąć przez Rico. I nie zginąłem, dobra. Szelka. Szelka. Łatwo. Łatwo. Dobra. I rzuć. Jest, trafiłem.
Jest, leży, dobra. Druga bitwa udała się. Udała nam się, uwaga, uwaga, druga bitwa. Sam wszedł na rangę szóstą już i kolejne punkty do karneciku wchodzą. Szkoda, że tak mało, ale to i tak coś. Kolejna walka. Tutaj widzę, że mamy darmowego Power Cubesa. Więc no, możemy z tego zebrać. Darmowy Power Cubes. Łatwo. Dobra, gdzie? Chyba widzę pierwszego ochotnika i na sto procent to jest pierwszy ochotnik. Tak, po prostu ja wiedziałem, że to jest pierwszy ochotnik. Oni się tu leją, ja jednego dobiję, drugiego walnę, dobiję. Nie, nie, kurde. Podniosę te rękawiczki najpierw. Wolę najpierw je podnieść, niż na sam start podjeżdżać. Dobra, ten dostał. Tamten też dostanie. Nie dostał jeszcze, ale dostanie. Cyk. No to chyba czegoś nie przeliczyłeś, koleżko. Mogłeś już tego ulta użyć, a nie czekać na pewną śmierć od sama. I dobra. Jaki jest mój wróg? O, no dobra. Ósme, te dziewiąte miejsce. Nie tak źle, ranga druga. Kurde, ale to był czas na wina. Ale Rosa miała więcej tych Power Cubesów. Więc no nie dziwne, że to był win dla niej. Uff. Trochę ciężko, tak wam się powiem. Coraz ciężej się gra. Im więcej ma się pucharków, tym ciężej się gra. Ale to już chyba wiadomo, co nie? Że im więcej ma się pucharków, no po prostu tym ciężej się gra, no bo tym ciężsi są wrogowie, ale tym lepsza jest wasza postać. Logiczne. Czekajcie. No tu widzę takiego ochotnika. Dobra, dostał, leży. Ej, jeszcze nie leży. Ej, gdzie mi tu? Biorę tą łapkę i spadam. To jest ciekawe, jak on rzuca tymi pułapkami na niedźwiedzie. Na niedźwiedzie ze swoich rąk. Kurde, ja się boję, że znowu ten mój wróg ma dużo power cubesów i siedzi gdzieś tu w krzakach na sto procent. Jestem pewien na miliard miliardów procent. Nie siedzi w krzaczkach. O nie! Od Penny dostałem najlepiej. Od Penny w dupę dostałem. Dobra, no to cześć. Cześć, koleżanko. Leżysz, koleżanko. A miała więcej power cubesów ode mnie. Sto. To właśnie mówi, że w samie jest moc. Muszę kiedyś zrobić live'a z, z Brawl Stars i z wbijania pucharków.
Taki, takiego live'a to nawet ja bym obejrzał, tak wam powiem. Takiego live'a, wiecie, z wbijania pucharków na niektórych brawlerach i wbijanie karnetu, no. Nie ruszysz po tego. O ty jeden niegodziwcu. Zbieramy naszą łapkę na niedźwiedzie. O ty jedna, pożałuję. Ja pożałuję swojej decyzji, ja pożałuję swojej spierniczej, spierniczej, spierniczej. Pyk! Dostał. Ty spierniczaj też. Nie. Nie waż się. Nie, dobra. Krzak. Nie! Dobra, dobra. On ma na nas haka. Jak teraz go podjadę? Jak teraz go podjadę, jest! Łesa! No a tamta Rosa nie ma zbyt dużo rzeczy, no więc mam Essę. Chwila, krzaczki. Leżysz? Jakby to było dziecinnie proste. Kolejna runda, która po prostu była dziecinnie prosta. Ranga siódma na samie jest wbita. Kolejna rundka. Zobaczcie, ile punktów pod sam koniec tego odcinka zdobędę. A to już raczej są ostatnie z trzy gierki na ten odcinek. Pyk, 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 pyk. W ogóle tutaj też się postaram komentarze wyłączyć. Nie wiem, czy mi się uda, ale jak już włączę, to będą włączone. Jak uda mi się włączyć komentarze, to weźcie napiszcie, jaki brawler jest waszym najlepszym z waszego konta. Nie wiem, który, nie który jest najlepszy, że klasowo, ale którym najlepiej umiecie grać. No, bo ja samym. Ja sam i Belle, na przykład Karl, to ja nimi bardzo dobrze gram. Tak, nie pytajcie, jak ja dobrze gram Karlem. Nie! Zginąłbym od Rico. Ale to by był wstyd zginąć od Rico, jakiegoś tam słabiaka Rico. Dobra. A ja raczej muszę pójść po moją łapkę, żeby załatwić tego wroga. Bo łapka oczywiście zadaje bardzo dużo H P. I gdzie jest mój ostatni rywal? Tam, widzę go. To jest Rosa. Chodź tu. Ty no, ja pójdę jeszcze po łapkę. Zobaczymy, kto jest lepszy. No wiadomo, że sam. Łatwo essa. Dobra. Jesteś numerem jeden. Bardzo mi miło, że sam jest ostatnim numerem jeden. Ostatnim numerem jeden! To jest już ostatnia rundka na ten odcinek. Wiem, że zbyt dużo puch nie powbijaliśmy, ale...
No po prostu. Chciałem nagrać odcinek, gdzie gram więcej niż dwie rundki samym. Bo to naprawdę fajna postać. Ta postać zasługuje na lajka i na suba. Tak samo jak mój Brawl Starsowy klimat. No napiszcie, napiszcie, czy jak graliście w Brawl Stars, to czy kupiliście jakiś karnet? Oczywiście w ten, w te Brawl Stars, co nie? No bo wiadomo, że kiedyś jakby było takie inne trochę. Bez karnetów, no to ja to nazywam te Brawl Stars, nazywam nowym Brawl Stars. Mimo że to ta sama gra, tylko po prostu no inne są rzeczy, no właśnie. To, to chciałem powiedzieć. Zobaczymy, ile punktów, ile puch, puch uda nam się za to zdobyć. Dobra, i lecimy. Ile puch? Najpierw ile punkt? sześćdziesiąt osiem. tysiąc dwieście sześćdziesiąt. No i nic więcej, ale dobra. No. Kusi, kusi ta mega skrzynka. Ale nie. Albo tak, na odcinkach teraz będziemy odbierać po prostu wszystko, yy, co ten, co nie jest yy, a, żadnymi skrzynkami, co nie? Wszystko, co po prostu nie jest żadnymi skrzynkami, otwieramy teraz na odcinkach. Więc co, ja życzę wam miłego oglądania i narka.